Witam mordy, ja jestem Skylar.pl, powszechnie w społeczeństwie znany jako Max i witam was dzisiaj na moim kanale, a zarazem zwiastunie mojego kanału, w którym wam powiem, co dokładnie będzie pojawiało się na tym kanale, jaki będziemy prowadzili content i jak to wszystko będzie się dokładnie odbywało. A więc zapraszam was serdecznie do oglądania.
Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
Dobra, więc żeby nie było tak zupełnie nudno, to po prostu omówimy sobie te wszystkie sprawy w gierce solo. Po prostu, żeby was nie zanudzać, pokazać się od dobrej strony na tym kanale, chociaż jestem totalnym botem w tą grę. Dobra, a więc może na początku powiem coś o sobie. Jestem Max, mam 13 lat. Ogólnie moje zamiłowanie i pasja to gry. A więc spodziewajcie się na tym kanale gier po prostu, dużo gier. Jak na razie będę nagrywał Fortnite'a. Możecie pisać też swoje propozycje gier, w które pewnie z chęcią zagram, jeżeli będzie to chciała większość widowni. Chcę, żeby było jak najbardziej dla was ciekawie i po prostu, żebyście zostali na dłużej. I myślę, że razem po prostu coś osiągniemy. A co już do osiągnięć, to moim marzeniem jest akurat wbić 1000 subskrypcji na YouTubie, co może na tą chwilę jest dosyć niewyobrażalną liczbą, ponieważ no, <laughs> mamy dopiero, nawet 20 nie mamy, a co dopiero 1000. A myślę, że z waszą pomocą uda się wszystko zrobić. Damy radę, myślę. Jeżeli będę nagrywał tutaj filmy regularnie i się starał, to myślę, że wszystko da się osiągnąć. Tak to mówię teraz, wiecie, pod stresem, pod presją, nie wiem co powiedzieć. A więc dobra. Następna sprawa to jest to, jak regularnie będę nagrywał te filmy i live'y oczywiście. Szczerze mówiąc, mam już za sobą 3-letnią karierę na innym kanale. Niektórzy z was mogą mnie znać.
Z innego właśnie kanału. Kto mnie zna, to mnie zna. Po prostu niech się cieszy albo nie cieszy. A więc myślę, że filmy będą pojawiały się na kanale regularnie, ale myślę, że jeszcze częściej będę robił live'y, ponieważ zamierzam je zrobić codziennie. Robić codziennie, przepraszam, mylę się, wiecie, pod presją. A więc tak. Mój internet szczerze nie pozwala na jakiś mega długi stream, jakieś mega dobre właśnie live'y dobrej jakości i tak dalej, ale myślę, że postaram się, żeby no po prostu oglądało wam się jak najlepiej, żebyście zostali na dłużej. Czekajcie, sobie tutaj typków wyjaśnię. Wow, ja mówię, że typków wyjaśnię, a typ zaraz mnie wyjaśni. Jezus Maria. No i właśnie, oznaki internetu mojego. Typ mnie obił i od razu dojeżdża. Dobra, a więc druga sprawa. W sumie to następna. Czekajcie, bo ja na tego typa patrzę jeszcze. Dobra, się skampię na razie, żeby chwilę pogadać, wiadomo. Więc następna sprawa to współpracę, właśnie współpracę. Jak mówiłem, że naprawdę będę się starał o ten kanał, żeby się jak najlepiej wybić i się zaprezentować dobrze, to nawiązałem ze niektórymi znajomymi współpracę. Dzięki temu na streamach będziemy mogli mieć właśnie customy w zamian za promowanie właśnie kodu twórcy znajomego. Będziemy grali Simony, top modele, top brzydale i te podobne. Oczywiście będzie też kreatywny z widzami. Myślę, że na tym przeważnie będą polegały te live'y. No chyba, że będziemy grali jakiś turniej czy coś, no to inaczej już.
I z góry was przepraszam za mój gameplay, że trochę uciekam od graczy i tak dalej, ponieważ no po prostu chcę, żeby to trochę potrwało. Żebym po prostu tak szybko nie zginął, nie? Dobra, a więc myślę, że z takich ważniejszych spraw kanału to już wszystko może być nawet. Że nie wiem, o czym tu więcej jeszcze mam mówić. Jeżeli oczywiście powiedziałem, to z góry przepraszam. Chociaż gdybym nie chciał być prawdziwym youtuberem, to oczywiście no grzechem byłoby nie powiedzieć jeszcze kolejny raz o tym, żebyście, jak jesteście nowi, to zostawili subskrypcję na kanale i łapkę w górę dla zasięgu, ponieważ to jednak bardzo pomaga. Będą po prostu większe zasięgi i dotrze to do większości odbiorców, a więc mi to pomoże, dla ciebie to tylko 2 sekundy, 2 kliknięcia, a więc mordo, bądź spoko ziomek, zostaw subika i myślę, że dostarczę wam fanu trochę. Pogramy razem, myślę, że będzie ciekawie. Bo już mówię, regularnie będę nagrywał live streamy i filmy i myślę, że to mi się zwróci w postaci właśnie wbicia paru dobrych subskrypcji. Czy zależy mi tylko na subskrypcjach? No właśnie nie. Zależy mi na tym, żeby mieć właśnie dużo subskrypcji, dlatego żeby było dużo ludzi, żeby było z kim grać, z kim organizować różne rzeczy, bo im nas więcej, tym będzie można zrobić więcej zabaw typu chowanego, powiedzmy, że jakieś no lepsze Simony będą na pewno, te podobne. Okej. Typ jakiś spocony w ogóle, dobra. Chłopie. Za daleko jesteś. Wal się. Teraz będziesz wabikami rzucał, myślisz, że jestem takim debilem.
O Jezus, nie mam pompy przeładowanej. Dobra. Czy to ma sens? Okej, pierwsza napocona walka jest nawet... Wyszło nawet dobrze, myślę. Wiadomo. Chociaż i tak nie prezentuje się za dobrze. Tylko teraz nie wiem, czy tam był prawdziwy gość jakiś. Czy ktoś wabikami nawalał, bo nie wiem już. Teraz już nie będę tak gadał o sprawach kanału, no chyba że coś mi się przypomni. Bo myślę, że już wszystko powiedziałem. Moim zdaniem kanał jest jak na dosłownie 2 dni istnienia dosyć już ogarnięty. Mam awatara. Mam jeszcze... Będę miał jeszcze za niedługo baner, tylko jest nieskończony. A więc myślę, że naprawdę będzie dobrze. Live streamy też postaram się ogarnąć jak najlepiej. Trzeba było sprawdzić, czy się nagrywa. Na szybko. Dobra, trzeba płynąć do strefy. Wow, mam jednego fraga. Naprawdę jestem napocony. Ha. Chciałbym. Wątpię, że uda się ugrać tę gierkę. Pewnie znowu wyskoczy jakiś typ z Tomigana albo minigana i mnie zabije. Patrzcie, jaki ładny kąsek tam sobie idzie. Taki słodki. Szkoda by było od niego umierać, nie? A i tak to zrobię. Umrę od niego.
Dobra, chłopie. No, chyba nie. Chyba nie. 14 HP, nie. Jezus Maria. Dobra, jestem botem po prostu. Myślę, że o kanale powiedziałem dość dużo, co będzie się na nim pojawiało i tak dalej. Myślę, że filmik wam się spodobał i że zostaniecie na dłużej. A jeżeli chcecie zostać właśnie na dłużej, to zostawcie suba z dzwoneczkiem. Będzie mi bardzo miło. A ja już chyba nie przedłużając, kończę odcinek. Trzeba jeszcze zmontować i wrzucić, a więc myślę, że widzimy się jutro na live'ie, czyli w sobotę. A ja się z wami żegnam. Cześć!